Siema, ja nazywam się Jakub Kleszyk, no i jak zawsze spoko, że jesteś. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób zamontowałem robota koszącego marki WORX model L X osiemset trzydzieści pięć. Ok, jesteśmy w miejscu docelowym. Tutaj będziemy montować tego robota. Znajdujemy się na działce u moich rodziców. Jak można zauważyć, tego trawnika nie ma zbyt wiele. Jest to jakieś jedenaście na jedenaście metrów. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz, co mamy w opakowaniu. Oprócz instrukcji, którą warto jest przeczytać, zapoznać się z nią. Samo opakowanie. Części z niego będą nam potrzebne te skrzydła. Ojejku. Przewód, zasilacz, szpileczki do mocowania naszego ogranicznika. No i sama maszyna, robot plus stacja dokująca. Aha, i tu są jeszcze śruby do mocowania stacji dokującej. Przystąpmy zatem do dalszych działań i montażu. No i tak, żeby to miało ręce i nogi, musimy znaleźć jakieś miejsce dla naszej stacji dokującej. Najlepiej, żeby to miejsce było w miarę proste, nie jakieś zagłębione, nie jakieś wybrzuszone, żeby ta nasza stacja leżała w miarę prosto. Montujemy ją przy pomocy tych wkrętów do ziemi. No i musimy też zapewnić miejsce, żeby metr pięćdziesiąt przed stacją i metr pięćdziesiąt za stacją było wolnej przestrzeni, żeby ten robot mógł sobie spokojnie wjechać i wyjechać. Jeżeli te warunki mamy spełnione, możemy ją zamontować, przykręcić do podłoża, no i przystąpić już do rozkładania naszego drutu, tego ograniczającego. Sprawy mają się następująco. Stację dokującą mam już zamontowaną. Jest przytwierdzona do ziemi i podłączona. Zaraz pokażę. Robot jest dołożony, ładuje się. Dioda świeci nam się na zielono. Ściągam robota, świeci się na czerwono, czyli jest poprawnie, ładuje się. Przewód puszczony mamy tutaj rabatą, rabatą i tam jest Gniazdo i zasilanie na razie prowizorycznie. I teraz co? Ściągnę go i lecimy z naszym przewodem ograniczającym. Ojejku. Wjeżdżamy na wyjściu, wyjdziemy i jak już sobie nim wyjdę stąd, wrzucę robota z powrotem, żeby się ładował, a ja będę sobie szedł dookoła tutaj, żeby go ograniczyć. No to lecimy. Zacząłem od zamontowania przewodu tego granicznego do stacji, także przeprowadziłem ją przez te wszystkie tam, przez ten kanalik wprowadziłem. No a później leciałem już z tym przewodem granicznym metry. Czyli układałem go wzdłuż rabaty, tak żeby odległość przewodu od rabaty wynosiła dwadzieścia sześć centymetrów. Można to zrobić za pomocą metra albo za pomocą tych takich szablonów, których jak widzicie ja używam. Znajdują się one na, na tych y, skrzydłach pudełka, tak to nazwijmy. Także dwadzieścia sześć centymetrów od granicy, żeby ten nasz robocik sobie wykręcał i, i żeby tam nie wjechał i nie kosił, czy tam nie popsuł sobie tych ostrzy noży. Ja osobiście nie szczędziłem tych szpileczek, bo jest ich masa w opakowaniu, a że tutaj mam mały metraż, to robiłem je dość gęsto, żeby, żeby ten przewodzik siedział mocno i konkretnie. No i żeby był fajnie schowany. Najlepiej robić to, jak jest skoszona trawa, żeby go zamocować tak jakby przy, zaraz przy samej ziemi. Robot posiada opcję harmonogramu, czyli możemy sobie ustawić, żeby kosił trzy dni, pięć dni. No tak jak komu odpowiada, taki jaki ma areał, każdy sobie to musi wyczuć po swojemu, żeby, żeby odpowiadał ten harmonogram do jego trawnika. No i oczywiście wysokość koszenia. Ja mam ustawioną na najniższą i ta traweczka jest bardzo fajna. Już widzę, że zrobiła się taka gęstsza i, i naprawdę, jak możecie zauważyć, tutaj gdzieś na przebitkach ta trawka jest fajna. Zrobił się taki dywanik. Robot szeroko jest dostępny. Jeżeli wygooglujemy, to można go dostać Media Expert, Obi, także jest, jest dostępny. Jego kwota to około tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych, jakoś tak znalazłem, znalazłem ceny, także mm, bardzo przystępna cena.
No nic, jak skończę wszystkie, że tak powiem, roboty ziemne u siebie na działce i wyprowadzę troszeczkę lepiej ten trawniczek, to na bank będę inwestował w takiego robota koszącego. Jest to fantastyczna sprawa, no po prostu, jak już mówiłem wielokrotnie, szkoda życia na koszenie. No zamiast te dwie trzy godziny kosić, to przez te dwie trzy godziny można zrobić coś zupełnie innego, coś kreatywnego, coś potrzebnego. Ja niestety będę musiał zostać w dalszym ciągu przy naszej starej i leciwej kosiarce spalinowej, którą notabene dostaliśmy od teściów po nich, także ona już naprawdę swoje, swoje, że tak powiem, roboczo godziny przerobiła. Jest tam chyba walnięty wał delikatnie, bo przy rozruchu jest taka, taka kolibiąca, ale później to jakoś tam idzie. No jest jeszcze wiele kamyków, także dlatego też nie, nie chcę robota, a, a, a jadę na takiej spalinówce starej. Chociaż musimy coś pomyśleć o zainwestowaniu w normalną kosiarkę spalinową, już taką nową, no bo ta już troszeczkę nie domaga i tą przeznaczę bardziej na tą część trawnika taką e, hardkorową to nazwijmy, a ta nowa będzie kosić tutaj przy stodole, gdzie ten trawniczek już mam w miarę taki wyprowadzony i staram się, żeby tam było fajowo. Także tyle ode mnie. Dzięki wielkie za, za uwagę. Jeżeli komuś pomogłem, to bardzo się cieszę. Trzymajcie się, na razie.